Dzieci z przedszkola Słoneczko zaśpiewały dla swoich dziadków. Biedroneczki miały w swoim repertuarze kilka piosenek. Występy wywołały ogrom emocji. A kochasz dziadka?
Tak.
Duma z jednej strony może, ale z drugiej strony to emocje, dosyć <laughs> dużo emocji w tym momencie.
I nie tylko. Przedstawienia wnuczków obudziły w dziadkach również wspomnienia.
Przypominam sobie dawne czasy, jakiego tatuś był jeszcze mały i jego wujek, a po prostu teraz już po prostu ten czas jakby stanął i po prostu przy nim się dopiero uczę i dopiero przy nim widzę, jak dzieci rosną, po prostu jak synowie moje rośli, jak on rośnie.
Nie tylko dla publiczności, ale i dla samych przedszkolaków były to ogromne emocje. Dla niektórych dzieci był to pierwszy występ w życiu. Podczas śpiewu czy recytowania wierszy trochę się wstydziły.
Ten mój wnuczek jest troszeczkę taki nieśmiały, ale to tylko tutaj, bo ma swoje zainteresowania i naprawdę jest taki rozgadany.
Dziś mamy dzień dziadka, wspaniała to gratka dla wszystkich dziadziusków, dziewczynek, chłopaków. Dziadku, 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 dziadku nasz kochany, tyle pięknych kwiatków dzisiaj tobie damy.